Dzień dobry. Mam nadzieję, że dźwięk się nagrywa. A raczej tak. I dziś pokażę Wam, jak stworzyć wirtualną maszynę w programie, przepraszam, <clears throat> w programie VirtualBox. No dobrze. Gdy jesteśmy już w programie, naciskamy przycisk nowa. Tu mamy takie okienko. Mamy nazwa i system. Wybieramy sobie system operacyjny. Znaczy ten typ, bo tu są też Linuxy, DOS jest nawet. Ja wybieramy sobie w moim przypadku Microsoft Windows. I wybieramy sobie, jaki chcemy. Ja wybiorę na przykład choćby Windowsa 2000. Tu wpisujemy sobie na przykład Windows 2000. Niestety ja mam taką maszynę, więc wezmę sobie Windowsa 2003, przepraszam. Tu mamy przydzielanie RAMu. RAM. Pamiętajcie, poza tą czerwoną kreskę nie możecie przeznaczyć. Komputer wam wywali po prostu. Czy jak tu dacie, to już praktycznie macie po komputerze. A jak tutaj, to już na pewno. Więc radzę tak mniej więcej dotąd. Znaczy ja przydzielę dotąd, bo na ten system nie trzeba dużo. Dalej. Tu zostawiamy. Tu zostawiamy tak jak jest. Tutaj dynamicznie przydzielane radzę zostawić. I tutaj mamy, ile ta maszyna będzie miała pamięci. Wybieramy sobie. Na zwykłym dysku. Bierzemy sobie w moim przypadku 20 GB. Otwórz. <clears throat> Przepraszam. Ja akurat źle zrobiłem tą maszynę z powodu, że zrobiłem ją jako 64-bitową, a nie powinienem, więc robimy tak. Zamiast pyk, to bierzemy sobie 32 bity i git. Klikamy uruchom. I pamiętajcie, musicie mieć włączoną wirtualizację w komputerze, żeby to wam działało. Bez wirtualizacji wam nie pójdzie. Klikamy uruchom. I teraz mamy tutaj fatale bootable, coś takiego, no nie? Starting virtual machine. I tu mamy fatal coś tam no bootable. Więc klikamy urządzenia, napędy optyczne. I choose a disk file. Właśnie schrzaniłem cały angielski. No dobra. Ja tutaj mam Windowsy. Tu mam DOSy różne. I musimy mieć plik ISO. Plik ISO do tego systemu. Podlinkuję Wam w opisie stronę do właśnie plików ISO i będziecie mogli sobie zainstalować. Szukamy sobie Windows 2003 32 bity. I teraz to już nam się ładuje. Teraz, przepraszam, maszyna i resetujemy maszynę.
I teraz na przykład Windows Setup, brawo! I to jest właśnie setup Windowsa. Ja Wam nie będę pokazywał całej instalacji, gdyż to trwa około 20 minut, a nie chcę, żeby ten odcinek tyle trwał. Ale może jednak namyślę się na to. Pamiętajcie, najważniejsze, nie dawajcie za dużo RAMu. Mam nadzieję, że ten poradnik się przyda komuś. I pokażę Wam przejście przez ten setup. Musimy na początku kliknąć Enter. Znaczy przez taki niebieski setup, jak tu jest właśnie widoczny na ekranie. Tu, gdy na przykład nie macie F8, tak jak ja. Znaczy, gdy ja klikam F8, coś mi się innego włącza. Mam tak w systemie zaprogramowane. Klikamy sobie wejście. Klawiatura. I tu mamy ten. Kliknij Ctrl Alt Delete, ale klikamy Soft Keyboard. W Windowsie 10 mam akurat klawiaturę. I klikam sobie tutaj F8 i wyłączam. Enter. Tu polecam właśnie NTFS, kliknąć tutaj, format the partition using the NTFS file system, Enter. Setup is formatting, czyli tu się formatuje nasze jakieś dyski, czy tam, nie wiem, ten setup. Tu właśnie piszę, że znowu palcem chciałem pokazać. Niestety teraz wam nie mogę pokazać, bo jakby myszka mi ten nie pozwala na to. I tam się formatuje właśnie. Kurde, będę sobie musiał trochę naprawić te słuchawki, bo mnie... Ach, poczekajcie sekundę. Jak się formatuje. Ach, o moje uszy. No już. O, i tam już piszę Windows Server 2003. A, bo ja mam Windows Server akurat zainstalowany. Setup, jak to się konwertuje, chciałem powiedzieć. Kopiuję pliki właśnie teraz. Ach. Wbijajcie na poprzedni odcinek z cywilizacji, może wam go podlinkuję. Jak mi się uda, będzie fajnie. Kopiuję się wszystkie pliki. Wbijajcie do Morenkrola na kanał, ale to jest taka historia. Piękna. Morenkroll na początku mnie wyścignął w subach, później ja go wyścignąłem. Nagrywaliśmy razem Minecrafta. Teraz on poszedł w Minecrafta w Aether Moda. A teraz ja poszedłem w wirtualne maszyny, Cywilizacja 3. I próbuję innych rzeczy. Pozdrawiam cię, Morenkroll, nagrywaj dalej super filmy, bo oglądam je czasem. Nagrywaj te swoje Aether Mody, bo to fajne jest. I nagrywaj więcej takich dobrych odcinków. Pozdrawiam. Jeśli to oglądasz, napisz komentarz.
Tu nam się właśnie kopiują pliki, tutaj na dole mamy, tutaj nad kursorem. Znowu wam chciałem pokazać. O kurwa. <laughs> Przepraszam. Przepraszam za takie ten. Mam nadzieję, że w ogóle to się dźwięk nagrywa. Bo ja mam włącz nowe słuchawki z mikrofonem na USB i nie wiem, czy to w ogóle działa. A nie na cincze jakieś, no nie. Cincze to bardziej do telewizora czy coś. No i tu Enter, żeby nie trzeba było czekać. Restarting computer. I nam się maszyna wirtualna od nowa otwiera. Ja to robię na przykładzie maszyny Oracle VM VirtualBox Manager. Manager. <laughs> Mój angielski to jest normalnie kosmos. I tu już mamy kursor. Na początku myszka wam laguje, ale nie patrzcie na to. Włączam sobie tryb pełnoekranowy. No i lepiej, jeśli chcecie na przykład sobie Chroma tu zainstalować, to zjeżdżamy sobie myszką na dół, do tego paska. Klikamy urządzenia. Przyciąganie i upuszczanie plików bidirectional, czy tam będzie współdzielny, czy coś takiego. Tutaj wspólny schowek tak samo. I już możecie przerzucać pliki z głównego komputera na, jak to się nazywa, na wirtualną maszynę i z wirtualnej maszyny na normalny komputer. Więc mamy już bardzo fajnie. Mam nadzieję, że to mnie słychać. Tu mamy różne pierdzite XD. Więc w tym czasie odpalmy sobie na przykład Windows NT 2000, znaczy Windows 2000. Pokażę Wam, jak to działa. Taka wirtualna maszyna. Znaczy właściwie na takim systemie to już nic nie porobicie zbytnio. Po prostu większość rzeczy na nim nie działa. Przepraszam na sekundę. No zaraz Wam pokażę Windowsa NT 3.51. Bardzo fajny system, w którym <laughs> próbowałem coś się na nim bawić, nawet się udało trochę. Ugryzę sobie babeczki trochę. Miałem wczoraj urodziny. No. Widzicie, odcinek dla Was wlatuje. Oj, widzicie, mamy już pełny ekran. On nie taki mały, myszka nie laguje. I normalnie się gra, no nie? A jako to się trochę powoli robi, no nie?
No. Widzicie, Chrome Setup nie działa. Tapeta. Nawet widać, że jest zrobiona z takich kropek, co nie? We właściwościach możemy sobie ustawić także wielkość ekranu. Jak teraz mamy taką wielkość, to teraz będziemy mieć taką. I patrzcie, zastosuj, oki, tak. Możemy mieć taką wielkość. I teraz mamy taką wielkość w tamtej maszynie. I zrobimy takie coś. W tamtej następnej maszynie. Patrzcie. Będziemy robić o taki myk, widzowie. No. Szereguj. No. Będziemy robić takie coś. Chodzimy tu, urządzenia. Zamontuj obraz płyty z dodatkami gościa. Klikamy. Później wchodzimy w zakładkę dokumenty. Moje dokumenty. Mój komputer. Znaczy właściwie tutaj też jest. I tu mamy VirtualBox i coś tam dalej. Będziemy klikać to. Welcome to Oracle VM Virtual Machine VirtualBox. Guest Ed, nie będę czytał, bo zaraz jakiś Anglik to obejrzy i mnie zabije. Next. Next. Install. Tylko to będzie na małym ekranie takim. No i tam będzie trzeba to zrebootować, odpali nam się od nowa komputer. Tylko że na tym komputerze już robiłem to, więc nie trzeba. I będziemy mieć taki ekran duży. Dobra, spadaj. No. Wyłącz to. Oj, mamy reboot now i I want to manually reboot finish. Ale tu klikamy se manually i wyłączamy komputer. Zamknij system. I przy okazji zamknij się komputerze. Teraz sprawdźmy sobie, jak tam się trzyma. O, jest. Mamy tutaj coś tam, jakiś język, ale to nie umiem na o. Ale ja jestem głupi. Da się tu na polski przestawić? Bo bym wam pokazał. Add. English. Polish. Polish programmer. Anglik profesjonalny to ja. I to sobie weźmy pyk, pyku, kliku, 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 siku, siku, kliku, kliku. Ok.
Tu sobie weźmy wszystko na Polskę, że tu chyba strefa czasowa czy coś takiego, no nie? Znaczy jeszcze teraz nie jest strefa czasowa, ale to później będzie. Chcę ustawić na Polskę, bo wcześniej jak robiłem maszynę, to mi się nie udało na polski niestety wziąć. Advanced, weźmy tutaj, Polska, znajdźmy. Polish. Co to jest? Oj, nie, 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 szybko, gdzie było Polish? Polish, szybko szukamy Polish. Polish jest niżej. Tam było, dobra. Fajnie, Apply. OK. Teraz musimy wziąć Details. Tu mamy już wszystko. Polish. Programators. Ale dobra.